Nie ma drugiego tak powszechnego narzędzia w biurach jak Excel. Każdy w jakimś stopniu go zna, ale tylko część z nas potrafi korzystać z niego tak, żeby naprawdę usprawniał pracę. Właśnie to odróżnia profesjonalistów od reszty. Nie liczba godzin spędzonych nad arkuszem, ale sposób, w jaki go używają. W tym odcinku pokażę Ci siedem opcji Excela, po których od razu widać, że plik był robiony przez zawodowca. Nazywam się Michał Kowalczyk i witam Cię w Excellent Work Podcast. Profesjonalny plik Excela zaczyna się od przemyślanej architektury. Układ danych decyduje o tym, czy będziesz walczyć z formułami, czy tworzyć rozwiązania, które same na siebie pracują. W dobrze zaprojektowanym pliku dane mają swoje miejsce. Tabele znajdują się w osobnych arkuszach. Każdy wiersz reprezentuje jeden wpis, tak zwany rekord, a każda kolumna to konkretne pole, czyli cecha wybranej pozycji. Dobrze obrazuje to układ tabeli z zamówieniami. W pierwszej kolumnie jest ich na przykład I D, a w kolejnych informacje o dacie zamówienia, produktach, dostawcy, kliencie czy ich cenie. No nic tam nie jest przypadkowe. Dane są surowe, bez kolorowania, pogrubień, podsumowań czy jakichś komentarzy. Wszystko, co ma charakter obliczeniowy lub wizualny, znajduje się w osobnych arkuszach. Dzięki temu, gdy trzeba coś zaktualizować, zmiana jednej wartości w tabeli źródłowej spowoduje odświeżenie analizy bez ryzyka, że coś gdzieś przypadkiem pominiesz, bo odwoływało się do jakiejś innej wersji źródła. Drugą cechą, która od razu zdradza poziom zaawansowania twórcy pliku, jest brak scalonych komórek. To detal, który robi ogromną różnicę. Scalanie wygląda estetycznie, ale działa jak hamulec ręczny dla Excel albo jak jakaś kotwica. Blokuje sortowanie, filtrowanie i no, utrudnia pracę z Power Query. Profesjonaliści wiedzą, że zamiast scalać komórki, można po prostu wyśrodkować tekst w poziomie względem całego zakresu. Efekt wizualny ten sam, a logika pliku pozostaje nienaruszona. Uważam, że scalanie to taki najczęstszy błąd popełniany w korporacyjnych arkuszach. Niby drobiazg, ale potrafi sparaliżować działanie całego raportu. Kolejnym elementem jest wykorzystanie formuł dynamicznych. Jest to rozwiązanie, które piszemy w jednej komórce, a zwraca cały zakres odpowiedzi. Czyli przeliczamy jedną komórkę zamiast na przykład pięciu czy dziesięciu tysięcy. Funkcje takie jak filtruj, sortuj, unikatowe, do wierszy, stos pion i inne zmieniły sposób pracy w Excelu. Dzięki nim nie trzeba kopiować danych, tworzyć pomocniczych kolumn czy aktualizować ręcznie zestawień. Wszystko dzieje się samo, gdy tylko zmieni się źródło. Profesjonaliści budują zestawienia oparte na tych funkcjach, a gdy trzeba połączyć dane z kilku źródeł, robią to dynamicznie, bez makr, bez tysięcy komórek z formułami. Kiedy już wiesz, jak działają formuły dynamiczne, pojawia się kolejny poziom – synergia. Chodzi o logiczne łączenie funkcji w taki sposób, by wynik był maksymalnie użyteczny i czytelny. Przykład? Funkcja filtruj połączona z sortuj. Dane są najpierw posortowane, a potem przefiltrowane, a ty widzisz wynik końcowy w jednym miejscu. Albo x wyszukaj i tekst przed. Połączenie wyszukiwania z wyciągnięciem fragmentu danych z komórki do szukania. Profesjonaliści używają takich zagnieżdżeń z umiarem. Wiedzą, że arkusz ma być nie tylko skuteczny, ale i zrozumiały.
Kiedy formuła ma trzy linijki, no nikt poza autorem nie wie, co robi, to w zasadzie nie jest sprytne rozwiązanie. No tylko problem, szczególnie gdy taka formuła się wysypie. Optymalizacja to kolejna cecha dojrzałego podejścia do Excela. Profesjonalista nie powiela danych, tylko odwołuje się do nich dynamicznie. Zamiast kopiować arkusze, tworzy odwołania między nimi. Zamiast pisać setki formuł w tysiącach komórek, ogranicza zakresy do tego, co faktycznie potrzebne. Dba o to, żeby plik działał szybko. W dużych korporacjach różnica między plikiem, który otwiera się dwie sekundy, a takim, który się ładuje trzydzieści sekund i po drodze się jeszcze ze trzy razy zatnie, to jest różnica pomiędzy pracą a męką. Dbajmy o prędkość działania naszych rozwiązań. Power Query to kolejny z elementów Excela, który oddziela amatorów od zawodowców. Dla wielu osób Excel kończy się na formułach, ale dla tych, którzy traktują go jako narzędzie pracy z danymi, Power Query jest w ogóle punktem wejścia. Zamiast kopiować dane z różnych plików, profesjonaliści po prostu łączą je automatycznie. Źródłem może być folder z plikami, baza S Q L, OneDrive, SharePoint, nie wiem, strona internetowa czy nawet dokument P D F. Gdy raport jest już gotowy, jedno kliknięcie odśwież, no i wszystko się aktualizuje. To nie tylko oszczędność czasu, to także kontrola nad jakością danych. Każda transformacja, każdy krok w Power Query jest zapisywany, więc łatwo odtworzyć, co się działo po drodze. W świecie korporacyjnym, gdzie dane spływają z wielu działów, dziesiątek plików, a czasami nawet z różnych krajów, taka transparentność ma ogromne znaczenie. Power Query eliminuje też błędy ludzkie. Ręczne kopiowanie arkuszy to proszenie się o problemy. Ktoś nie wkleił jednej kolumny, inny coś nadpisze, jeszcze ktoś jakiś pusty wiersz wstawi. Dzięki Power Query proces jest powtarzalny i przewidywalny. Dla profesjonalistów to jest oczywisty wybór. No a dla reszty można powiedzieć, że magia rzeczy, które dzieją się same. Szósta cecha to świadomość, że automatyzacja ma sens tylko wtedy, gdy rozwiązuje rzeczywisty problem. Profesjonalista nie tworzy makr dla sportu. Zanim cokolwiek napisze, zastanawia się, czy nie da się tego czasami zrobić jakąś prostszą metodą. Wiele zadań, które kiedyś wymagałyby Visual Basica, dziś da się zrealizować funkcjami Excela albo Power Query. Jeśli jednak proces jest złożony i powtarzalny, wtedy pojawia się tutaj wątek makro albo Office Script. Automatyzacja nie polega na pisaniu kodu, ale na projektowaniu efektywnego procesu. Minimum kodu, maksimum efektu. To powinna być dewiza każdego profesjonalisty. Dobrze napisane makro to, to takie makro, które użytkownik może uruchomić jednym kliknięciem, a potem skupić się na analizie wyników zamiast na jakimś dalszym klikaniu. Siódma cecha profesjonalnego użytkownika Excela to świadomość, że narzędzia są tylko środkiem, a nie celem samym w sobie. Excel niczego nie zmienia, dopóki jego użytkownik nie potrafi z niego wyciągnąć wartości biznesowej. Profesjonaliści rozumieją kontekst, wiedzą, po co tworzą raporty, kto będzie z niego korzystał i jakie decyzje mają być na jego podstawie podjęte. To odróżnia ich od tych, którzy robią Excela, bo ktoś kazał. Każda tabela, formuła i wykres ma służyć czemuś konkretnemu. Podsumujmy. Profesjonalny użytkownik Excela zaczyna od porządku i architektury pliku. Dane źródłowe są czyste, logiczne, ułożone, rozdzielone od raportów i wizualizacji.
Nie używa scalonych komórek, no bo wie, że psują logikę działania tego narzędzia. Wykorzystuje nowoczesne formuły dynamiczne, dzięki którym dane żyją i reagują automatycznie na zmiany. Umiejętnie łączy funkcje, tworząc rozwiązania czytelne, ale jednocześnie efektywne. Dba o wydajność, nie powiela danych, nie obciąża pliku zbędnymi obliczeniami. Wprowadza Power Query jako standardowy sposób pobierania i przetwarzania danych, dzięki czemu wszystko jest spójne i zautomatyzowane, a także łatwe do prześledzenia wstecznie. No i wreszcie automatyzuje tylko wtedy, gdy warto, używając makr lub Office Script w przemyślany sposób. To właśnie te siedem cech odróżnia profesjonalistów od reszty. Excel przestaje być dla nich programem do liczenia, a staje się platformą do analiz i raportowania, a także podejmowania decyzji biznesowych. A to różnica, którą widać nie tylko w plikach, ale także w wynikach ich pracy. Jeśli chcesz być osobą uznawaną za Excelowego eksperta, warto doskonalić swoje umiejętności. Wejdź na stronę w w w kropka nauka excela kropka p l i wybierz któryś z moich kursów. Link do strony znajdziesz w opisie tego odcinka. A jeżeli on Ci się podobał, wyślij go proszę do jednej osoby. Mówił dla Ciebie Michał Kowalczyk, a to był Excellent Work Podcast. Do zobaczenia lub do usłyszenia w następnym odcinku. Trzymaj się, hej!